Wspomniałeś też o tym, że SUSE Manager pomaga w zarządzaniu kontenerami. Konteneryzacja w takim dużym uproszczeniu to jest wirtualizacja, taka uproszczona wirtualizacja. Przy wielu jej zaletach ma jednak swoje ograniczenia. Podstawową różnicą jest na przykład uruchamianie mikroserwisów. Na maszynach wirtualnych musimy uruchamiać cały system operacyjny i zajmuje to minuty, a mikroserwisy w kontenerach są uruchamiane w przeciągu kilku sekund lub nawet ułamków sekund.
To jest ogólny trend, od którego już nie ma odwrotu. Są różne dane, ale według różnych publikacji około 20, od 20 do 50% aplikacji jest już tworzona w mikroserwisach i w kontenerach. To jest trend, który jest powszechnie widoczny. Poza tym, jak prowadzimy rozmowy z klientami, to 90% firm odpowiada nam pozytywnie, że są zainteresowani, rozglądają się za tą technologią i szukają rozwiązań odpowiednich pod tworzenie mikroserwisów i konteneryzację. Z czego to wynika? Z elastyczności platformy kontenerowej. Platforma jest naprawdę bardzo łatwa do migracji. Dzięki temu klient uzyskuje możliwość swobodnej migracji aplikacji stworzonych w kontenerach między środowiskiem on-prem czy środowiskiem chmury prywatnej, chmury publicznej lub multi-clouda. Poza tym aplikacje stworzone w środowiskach kontenerowych są bardzo łatwe do modyfikacji, czyli bardzo szybko jesteśmy w stanie je zaadaptować i zmodyfikować pod konkretne wymagania biznesu czy zmieniające się realia rynkowe. W segmencie konteneryzacji open source również odgrywa bardzo istotną rolę. Tutaj głównym narzędziem do zarządzania konteneryzacją jest Kubernetes. I pod tym kątem w swojej ofercie mamy Ranchera, który służy właśnie do zarządzania środowiskami kontenerowymi.
Faktycznie, o ile konteneryzację rozpoczął Docker, to w zarządzaniu kontenerami dominuje Kubernetes właśnie, który też ma swoje ograniczenia. Na przykład dla organizacji, które potrzebują więcej niż jednego klastra kontenerowego, został stworzony Rancher. Kiedy możemy potrzebować Ranchera?
Właściwie zawsze. Jeżeli klient już wszedł w segment konteneryzacji, używa Kubernetesa jako narzędzia do zarządzania kontenerami, to jest klient odpowiedni, żeby zacząć z nim rozmowy o Rancherze. Rancher jest naprawdę unikalnym narzędziem, porównywalnym z SUSE Managerem, gdyż jest to jedno spójne narzędzie, które posiada jeden interfejs, za pomocą którego jesteśmy w stanie podpiąć kontenery niezależnie od ich lokalizacji.
Czyli trochę się powtarzam, ale konteneryzacji do Ranchera jesteśmy w stanie podpiąć kontenery, które znajdują się w serwerowni czy w chmurze. Jest to narzędzie, za pomocą którego możemy migrować i zarządzać kontenerami w środowiskach multicloudowych. Poza tym Rancher jest otwartą platformą. W porównaniu do rozwiązań konkurencji, które są dostępne na rynku, rozwiązania konkurencyjne dostarczają klientowi gotową paczkę, czyli mamy system do zarządzania Kubernetesem, mamy określone elementy, które po prostu się godzimy, że implementujemy w organizacji lub nie. Rancher jest narzędziem, które umożliwia dostosowanie się do aktualnej sytuacji klienta, gdyż jest to sam system managementowy, który jest przecertyfikowany wszystkimi kluczowymi standardami, jeżeli mówimy o kontenery, i to w różnych aspektach, począwszy od monitoringu, procesu CI/CD, networku, sieciówki, autentykacji. To sprawia, że Rancher jest tak fajnym narzędziem i unikalnym i tak rozpropagowanym na polskim rynku.
Okej, jasne. Co jeszcze oprócz konteneryzacji wspiera Rancher?
Ranchera bym porównał do całego ekosystemu, bo sam Rancher jest główką, która spina całość systemów w jedną wygodną dla administratorów konsolę, za pomocą której są w stanie zarządzać całym środowiskiem kontenerowym. Natomiast posiada on różne rozszerzenia. Przykładem jest chociażby Harvester. Jest to narzędzie, które z przyjemnością zaadaptują klienci, którzy jeszcze nie są gotowi w pełni na przejście w konteneryzację z całością swoich aplikacji. Czyli przykładowo część aplikacji jeszcze nie są w stanie wrzucić w kontenery lub po prostu się nie da, ponieważ nie mają kodów, czy po prostu aplikacja się nie nadaje do tego typu zasobów. Harvester jest narzędziem, za pomocą którego z poziomu Kubernetesa jesteśmy w stanie tworzyć i zarządzać wirtualnymi maszynami. Czyli to jest taka warstwa pośrednia, dzięki której możemy mieć zarówno kontenery i konteneryzację, jak i możemy utrzymywać starą infrastrukturę opartą na wirtualizacji i zarządzać wszystko z jednego poziomu. Kolejnym elementem jest Longhorn, który jest storage'em dedykowanym pod Kubernetesa. Jest to rozwiązanie, które również jest potrzebne, ponieważ pozwala na utylizację, wykorzystanie zasobów, które posiada klient w postaci macierzy. Poza tym storage jest potrzebny do kontenerów, żeby po prostu uzyskać backup czy mieć możliwość później archiwizacji.
Fajnie to wszystko brzmi. Rozumiem, że to jest pakiet w 100% open source, tak?
Longhorn Harvester i Rancher są rozwiązaniami w pełni open source'owymi. Co to oznacza? Mamy dostępne dwie wersje, które pod kątem technologicznym niczym się nie różnią, pod kątem funkcjonalności również. Możemy korzystać z wersji community, która jest wersją bezpłatną, którą możemy sobie implementować i zarządzać we własnym zakresie, lub korzystać z wersji z wykupionym wsparciem i korzystać z nas jako firmy, która bierze odpowiedzialność za poprawność działania systemów i pomaga w rozwiązywaniu problemów.
Co to daje? Jakie korzyści? Możliwość mieszania środowisk. Nie prowadzimy polityki wszystko albo nic, czyli przykładowo, jeżeli mamy kilka systemów w firmie, na przykład DevOpsy produkcyjne, możemy postawić część systemów mniej krytycznych dla nas na rozwiązaniach wspieranych przez community, natomiast systemy, które są kluczowe, chociażby produkcyjne, na to tylko wykupić wsparcie. W ten sposób jesteśmy w stanie zoptymalizować koszty całego wdrożenia i porównanie, zestawienie kosztów Ranchera na zasadzie właśnie miksowania czy stosowania różnego rodzaju wsparcia naprawdę bardzo fajnie wygląda w zestawieniu z rozwiązaniami konkurencyjnymi.
Super. I jeszcze jedna rzecz. Wiemy, że wkrótce, jak nie już, będzie dostępne rozwiązanie dotyczące warstwy bezpieczeństwa kontenerów. Co o tym rozwiązaniu wiemy na ten moment?
Idealnie się wstrzeliłeś, ponieważ dzisiaj mamy premierę tego rozwiązania, więc dzisiaj oficjalnie będziemy to ogłaszali i będzie to rozpropagowane. Natomiast kwestia bezpieczeństwa jest istotną kwestią dla każdej organizacji. I do tej pory kontenery spędzały sen z powiek i były koszmarem nocnym działu bezpieczeństwa organizacji, gdyż kontener był budowany w bezpiecznej serwerowni, która jest środowiskiem odizolowanym, zabezpieczonym firewallami, innymi zabezpieczeniami, które uniemożliwiają wejście czynników niepożądanych zewnętrznych do środka. Natomiast kontener w praktyce, jak już wychodzi z serwerowni, tracimy nad nim kontrolę. Może zdarzyć się sytuacja, że spotka się z urządzeniem, które jest zainfekowane, może być podatne na ataki, ta masa jest telefonów, które są zawirusowane. I w takim przypadku kontener wraca do serwerowni i jest w stanie przenieść ryzyko i zagrożenie wewnątrz organizacji, która jest do tej pory zabezpieczona. Odpowiedzią na to jest NeuVector. Jest to rozwiązanie, które monitoruje ruch kontenera w sieci. To jest jedyny punkt, w którym można wyłapać zagrożenia i sprawdzić, jakie są ewentualne ryzyka związane z kontenerem, analizując jego komunikację ze źródłami zewnętrznymi. W przypadku wykrycia niepożądanych efektów czy stwierdzenia, że kontener jest niepewny, trafia on do oddzielnego fordelu, oddzielnego zasobu, w którym jest dokonywana kwarantanna i na bazie dalszej obserwacji są podejmowane decyzje, czy faktycznie kontener stanowi zagrożenie i należy coś z nim zrobić, czy też jest bezpieczny i możemy go z powrotem przyjąć do naszego data center.
Maćku, dziękuję za bardzo ciekawe informacje.
Dziękuję za możliwość krótkiej prezentacji portfolio, które mamy w swojej ofercie. Już teraz chciałem Państwa zaprosić na doroczną konferencję SUSECON Digital, która odbędzie się w formie w pełni cyfrowej, jest wydarzeniem bezpłatnym i będzie miała miejsce od 7 do 9 czerwca. Na tej konferencji będziemy mieli ponad 160 sesji tematycznych, które można sobie dobierać pod kątem własnych potrzeb i będą w stanie Państwo pogłębić swoją wiedzę na temat elementów, które Państwa interesują w portfolio SUSE, Ranchera oraz NeuVectora.
A ja z mojej strony zapraszam już dziś na kolejne spotkanie z serii Kawa z producentem. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.